Witamy serdecznie. Dziś jest wyjątkowy dzień dla naszego miasta oraz powiatu. Otwieramy wspólnie punkt informacji turystyczno-kulturowej w nowej lokalizacji. Jest to moment niezwykle ważny dla naszej społeczności. Pana Niebrzegowskiego, starostę radzyńskiego, pana Jerzego Rębka, burmistrza miasta Radzyń Podlaski, pana Roberta Mazurka, dyrektora Radzyńskiego Ośrodka Kultury, pana Jerzego Bednarczyka, członka Zarządu Powiatu Radzyńskiego, panią Ewę Grodzką, panią dyrektor pierwszego liceum oraz ucznia.
Do środka, prosimy. Tylko piłę, tak?
Dokładnie.
Trzy, cztery.
Daj sobie kawałek na pamiątkę.
Dziękuję. Jeszcze zapiszemy do tej okazji. Tak. No cóż, mamy już otwarcie za sobą.
Prosimy o zabranie głosu pana Szczepana Niebrzegowskiego, starostę radzyńskiego.
Panie burmistrzu, panie dyrektorze Radzyńskiego Ośrodka Kultury, koleżanki, koledzy nauczyciele, pani dyrektor, droga młodzieży, bardzo się cieszę z tego, że Punkt Informacji Turystycznej zyskał bardzo godną, nową siedzibę. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Różnica, różnica jest ogromna, ogromna między tymi, tymi miejscami. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Chcę powiedzieć, że jak zwrócicie uwagę na herby miasta i powiatu, tam w tych herbach jest niedźwiedź, prawda? Prawda? To samo zwierzę. Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że te dwa niedźwiedzie patrzą w tę samą stronę. I bardzo się cieszę jako starosta radzyński, że samorządy miasta i powiatu również patrzą w jedną wspólną stronę. I za to chciałbym panu burmistrzowi Jerzemu Rębkowi bardzo serdecznie podziękować. Droga młodzieży, widzicie, jak współpraca zawsze przynosi dobre owoce. Dziękuję za tą współpracę Przez całą tę kadencję, gdy byłem starostą powiatu, uważam, że jest to niesamowite, że dwa samorządy, które, które co prawda mają szereg różnych tematów w swojej jurysdykcji, jednak zawsze znalazły wspólny mianownik do tego, żeby, żeby właśnie w jedną stronę popatrzeć. I chcę rzeczy, wyrazić swoje życzenie, żeby tak trwało, po prostu, żeby ta chwila się nie skończyła, żeby, żeby ta współpraca samorządów przynosiła owoce. Ta siedziba Radzyńskiego Pałacu Potockich, która jest własnością właśnie władz miasta, jest takim, można powiedzieć, taką wisienką, wisienką na torcie wszelkich, wszelkich inwestycji, jakie były prowadzone w, w obrębie tej mijającej kadencji. Panie burmistrzu, ja z całego serca gratuluję, bo uważam, że jest to praca, która, która na, pok- na pokolenia zostanie zapamiętana i, i tego, tego nikt panu nie odbierze. Także gratuluję tego, gratul, gratuluję tego i chciałbym w imieniu władz powiatu, bo jest z nami pan przewodniczący, dyrektor roku jest jednocześnie przewodniczącym Rady Powiatu, pan Robert Mazurek, z panem Jerzym Bednarczykiem, członkiem zarządu powiatu, chciałbym zadeklarować, że życzymy sobie tej, tej współpracy na, na wielu, wielu polach i my ją deklarujemy.
Oj, nie wiem.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam o zabranie głosu pana Jerzego Rębka, burmistrza miasta Radzyń Podlaski.
Bardzo serdecznie witam wszystkich Was, drodzy młodzi przyjaciele i Państwa, oczywiście Pana starostę, Pana dyrektora, Panią dyrektor, tutaj oczywiście radnych Rady Powiatu. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj. Bardzo się cieszę, że możemy Was przyjmować w odnowionym, odrestaurowanym Pałacu Potockich w Radzyniu. Skąd się bierze ta moja radość? Ponieważ jeszcze kilka lat temu ten obiekt był w ruinie, dosłownie w ruinie. Wy tych czasów nie pamiętacie być może, nie interesowaliście się tym, ale jeszcze przed dwoma laty to tutaj nie było podłogi, była skuta posadzka, Ściany były bez tynków często, bez żadnych instalacji. W tej chwili pałac jest odrestaurowany. Cieszymy się z tego, że już coraz więcej osób, które wcześniej były sceptycznie nastawione do tego, żeby miasto przejmowało pałac, żeby miasto zajmowało się odrestaurowaniem pałacu. W tej chwili te osoby, jak widzę, choćby nawet za pośrednictwem mediów, e, bardzo chcą tutaj bywać. To jest wielka radość. To znaczy, że przekonały się, że warto było włożyć w to wielki wysiłek, bardzo dużo pieniędzy i wielki wysiłek, aby rzeczywiście ten pałac był odrestaurowany, aby służył wszystkim nam. I nie tylko mieszkańcom Radzynia, nie tylko mieszkańcom powiatu radzyńskiego, ale moi drodzy, Pałac Radzyński jest to dobro klasy Wilanowa. Nie przesadzam. Oprócz tego, że nie mamy wnętrz w stylu barokowym, tak jak to jest w Wilanowie, to założenie architektoniczne może nawet przebija Wilanów, może nawet przebija swoją, swoim pięknem inne obiekty w Polsce i w Europie. Bo takich obiektów jest tylko dziesięć w Europie. O takich założeniach architektonicznych. I to jest wielka radość, że w tej chwili już rzeczywiście będzie to służyło nam wszystkim. A ten punkt informacji turystycznej to będą te, to wejście do pałacu. Ja już w tej chwili uśmiecham się do pań i, i, i wyrażam swoją radość i taką satysfakcję, że tym wspólnym wysiłkiem i powiatu, i miasta będziemy udostępniali pałac wszystkim zainteresowanym. I choć nie ma tutaj wnętrz barokowych, dlatego że Niemcy nam wypalili dokładnie ten pałac, to jednak są tam teraz już nawet zgromadzone prace artystów radzyńskich, malarzy, rzeźbiarzy, fotografików. Przejdziemy później tam, zobaczycie, jak to pięknie się wszystko prezentuje. I bądźcie dumni z tego, bo to jest nasze dobro wspólne. Nikt nie ma prawa przypisywać sobie tutaj indywidualnie własności, czy też poczuwać się jako właściciel do tego, ani burmistrz, ani starosta. To jest nasze dobro wspólne. Cieszmy się z tego, ale również uszanujmy to. Uszanujmy to poprzez choćby nawet kwestię wyrażania takich pozytywnych opinii na temat naszego pałacu. I będziecie tutaj wracali. Życzę wam tego, żebyście tutaj wracali do tego pałacu, abyście cieszyli się tym, co będzie miało miejsce i dziś, ale i jutro, za rok, i za dziesięć, i za dwadzieścia lat. Jeszcze raz bardzo dziękuję panie starosto, bardzo dziękuję panie dyrektorze. Państwu dziękuję za to, że jesteście tutaj i możemy promować Pałac Radzyński, Pałac Potockich w Radzyniu, miasto Radzyń, powiat Radzyń, naszą tą małą ojczyznę. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam bardzo.
Zapraszam o zabranie głosu pana Roberta Mazurka, dyrektora Radzyńskiego Ośrodka Kultury.
Szanowni Państwo, ja już postaram się krótko. Punkt Informacji Turystyczno-Kulturowej, bo tak naprawdę to miejsce się nazywa, jest bardzo ważnym miejscem na mapie turystycznej naszego miasta i powiatu. Jest to miejsce takiego, można powiedzieć, pierwszego kontaktu, gdzie każdy turysta, który przyjedzie do Radzynia, wejdzie na dziedziniec pałacowy, to podejrzewam, pierwsze kroki, swoje kroki skieruje tutaj. I dzięki temu punktowi będzie mógł dowiedzieć się wiele o tym pałacu, co z nim się znajduje, jaka jest jego historia. Ale Radzyń Podlaski to nie tylko Pałac Potockich, to jest bardzo ważna, wa- ważny element tutaj naszej tej małej ojczyzny, ale to nie tylko Radzyń, to nie tylko Pałac Potockich i powiat radzyński. Chociażby dzięki pobycie, pobytowi tutaj w tym miejscu będzie można zwiedzić kaplicę Aniołów Stróżów, która znajduje się tutaj po sąsiedzku, a która jest troszkę zapomniana, ale jest bardzo cennym zabytkiem. Dzięki temu, że turysta przyjdzie w to miejsce, będzie mógł zobaczyć dawny areszt Gestapo i Urzędu Bezpieczeństwa w Radzyniu Podlaskim. Będzie mógł pójść tam i, i, i zobaczyć ten obiekt, poznać tą mroczną historię tamtego miejsca. I chcemy tutaj wspólnie z miastem, z powiatem, a Radzyński Ośrodek Kultury jest takim łącznikiem między tymi dwoma samorządami, tworzyć taką otoczkę turystyczną wokół, wokół pałacu. I jednym z takich nowych elementów tworzących to nasz produkt turystyczny będzie szlak Radzyńskiego Niedźwiadka. Może już widzieliście w internecie, ale czternastego kwietnia na Skwerze Podróżników w Radzyniu Podlaskim chcemy odsłonić pierwszą figurkę niedźwiadka, niedźwiadka podróżnika. Czy słyszeliście może o tym? Gdzieś widzieliście może w internecie, może jakieś plakaty? O, ty jesteś zaskoczony, że młodzież nie widziała jeszcze. Aczkolwiek zapraszam wszystkich. To będą małe figurki niedźwiadków i one będą ustawione w różnych miejscach naszego miasta i będą tworzyły taki szlak. Szlak, yy, którym możemy wędrować poprzez kulturę, yy, historię, zabytki yy, naszego miasta. Wrocław ma swoje krasnale, Lublin koziołki, my będziemy mieli niedźwiadki. I właśnie takimi elementami chcemy budować yy, właśnie tą markę turystyczną Radzynia Podlaskiego, powiatu radzyńskiego. Ja się bardzo cieszę, że ten punkt jest w tym miejscu. Cieszę się, że, że każdy turysta będzie mógł tutaj być uzbrojony w te takie podstawowe informacje dotyczące miasta i powiatu i po prostu niech się rozwija Radzyń i powiat turystycznie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy wszystkim obecnym za udział w dzisiejszym otwarciu Punktu Informacji Turystycznej. Mamy nadzieję, że będzie on służył naszym mieszkańcom i gościom przez wiele lat. To kolejny krok w rozwoju turystyki i promocji kulturalnej miasta Radzyń Podlaski oraz powiatu radzyńskiego. Zapraszamy teraz do, na zwiedzanie nowego punktu informacji turystycznej oraz Pałacu Potockich. Dziękuję.
Można.